Legenda o geometrycznym środku Polski. Dawno, dawno temu, za górami, za lasami, król Kazimierz wraz ze swoją świtą wybrał się w odwiedziny do pewnej miejscowości. A że był to akurat czas roztopów wiosennych, jego wóz niestety utknął w błocie na rozstaju dróg. I tutaj zaczyna się nasza historia. Tutaj lud mieszkał uprzejmy, więc szybko królowi pomógł i uwolnił jego wóz z błota. A że to było akurat w Wielki Piątek, to król miejsce to nazwał Piątkiem. Piątek rósł w siłę, rozwijał się gospodarczo oraz kulturalnie, dlatego też po pewnym czasie stał się miastem. Wielu ludzi przyjeżdżało tutaj na targ, o którym kiedyś wspominał Henryk Sienkiewicz, pisząc: Kmicic w Piątku konia kupił. Piątek również słynął z przepięknych dziewic, które często przesiadywały nad brzegiem rzeki, śpiewały i plotły wianki. Nieoczekiwanie przejeżdżając przez miasto, król zatrzymał się na moście, dostrzegł dziewczęta i powiedział: cudne jak maliny. I od tego czasu rzeka w Piątku nosi nazwę Malina. Mijały lata, pory roku, wiosna, lato, jesień, zima i znowu wiosna. I pewnej nocy nad Piątkiem przeszła burza. Padał deszcz, grzmiało wszędzie, wszędzie było mnóstwo piorunów, było naprawdę niebezpiecznie. Gdy kolejny piorun znowu uderzył w miasto, oświetlając rynek, oświetlił również głaz, który stał przed samym ratuszem. Zdumieli się wszyscy, którzy obserwowali tę sytuację z ratusza. A jeszcze większe zdziwienie pojawiło się na ich twarzach, kiedy okazało się, że pod głazem świeci światło. Gdy świadkowie tego wydarzenia, dysząc i męcząc się niesłychanie, odsunęli głaz do połowy, okazało się, że w dziurze pod głazem znajdują się skarby i kosztowności, a na samym wierzchu leży tajemniczy list. Już w pierwszych zdaniach listu sprecyzowana była intencja nadawcy. Szukajcie, aż znajdziecie. Piątek niepowtarzalnym jest w tym położeniu względem innych ziem i bogactw. Tutaj bije serce państwa naznaczonego bojem wielokrotnie, stąd wypływa polska myśl handlu i dobrodziejstw, a złoto przeznaczyć należy na... I tutaj tekst blednie. Nie wiadomo, na co przeznaczyć złoto. Mieszkańcy nie zastanawiali się zbyt długo i zaczęli szukać w sumie nie wiadomo czego. W jeden piątek w piątku przed południem pewien mężczyzna odezwał się do młodego chłopaka. Chciałbyś pewnie odnaleźć to miejsce, co? Kto by nie chciał?
Odpowiedział chłopak. Każdy by chciał znaleźć skarb. Ja mogę tobie pomóc, odpowiedział mężczyzna, ale musisz wiedzieć, że poszukiwania będą długie i niebezpieczne. Chłopak wiedział, że jeśli chodzi o poszukiwanie skarbów, może to być niebezpieczne, ale rzekł do mężczyzny: i tak chcę to zrobić, powiedz mi jak. Mężczyzna rzekł: musisz pojechać w najbardziej oddalone ziemie naszego państwa i tam szukać znaków. Ale ostrzegam cię, to bardzo ważne. Co by się nie działo, nie możesz się krzywić i smucić, musisz być zawsze uśmiechnięty. Zanim chłopiec zdążył zadać kolejne pytanie, mężczyzna znikł. Chłopiec, długo nie czekając, postanowił wyruszyć w podróż, kierując się wskazówkami nieznajomego. I w ten sposób dotarł do Jastrzębiej Góry, do Osinowa Dolnego, do Zasina oraz zdobył szczyt Opołonek. W każdym z tych miejsc znalazł ćwierć monety, którą później połączył w całość i z jedną kompletną monetą wrócił do Piątku. Po powrocie chłopiec przemierzył całe miasto, pamiętając cały czas słowa nieznajomego, mimo niepowodzeń uśmiechał się i szukał dalej. Kreślił, wymyślał, sprawdzał, do czego może mu służyć moneta. Po skrzyżowaniu wszystkich linii okazało się, że ich środek przebiega właśnie w Piątku. Chłopiec z uśmiechem na twarzy i z dumą stwierdził i oznajmił wszystkim mieszkańcom, że właśnie tu, w Piątku, mieści się geometryczny środek Polski. Do zobaczenia!